Oj, tak, tak. Oj, tak. Któż z nas nie oglądał chłopów? No więc ja akurat nie oglądałam. Nie chciałam się zasugerować. Zamierzam bowiem napisać książkę na podobny temat. Posiadam nawet tytuł. Mężczyźni. Posiadam sporo materiału. Niestety. Jeśli chodzi o miłość, to do szesnastego roku życia byłam wierząca, ale nie praktykująca. No jak większość dziewcząt, to marzyłam o tym, żeby się zakochać, zaręczyć, wyjść za mąż i rozwieść się. Moje marzenia spełniły się nieomal jednocześnie. Wyszłam za mąż po maturze. O, Karol był młodym, niezdolnym, o, poetą, o, proszę. O, Karol! Więc kiedy rzucił mnie w tydzień po ślubie, postanowiłam odtąd wychodzić wyłącznie za żonatych. Nie, oczywiście po uprzednim ich rozwiedzeniu.
Czy coś podać?
A tak, wódeczkę.
Wódeczka.
Tak. W parę miesięcy później poznałam Krzysztofa. W przeciwieństwie do Karola był zdolnym, ale za to, widzicie państwo, no, niemłodym pisarzem. Nawet sporo wydawał. Dziesięć tysięcy. I w zasadzie no, nie było mnie stać na tak kosztownego męża, ale ja nieopatrznie zakochałam się w Krzysztofie. Podziwiałam jego urodę, jego talent, a zwłaszcza jego żonę. Ona jakoś nie miała do mnie serca i postawiła sprawę na ostrzu noża. No, albo ja, albo ona. Nigdy nie przypuszczałam, żeby w takiej sytuacji Krzysztof mnie wybrał. I rzeczywiście został z żoną. Postąpił słusznie, a jednakowoż było mi przykro.
Bardzo proszę, wódeczka.
No, no, szybciej. Dziękuję. Macie coś państwo? Nie. No, przykro mi, wasze zdrowie. Ach, dziękuję. Proszę. Na szczęście <laughs> czas jest najlepszym lekarzem. I odwrotnie, czasem, o, najlepszy jest lekarz. <laughs> Zwłaszcza gdy się ma grypę, tak jak wtedy ja miałam. Poszłam do rodzinnego lekarza, który był akurat okulistą. Urodę miał nienachalną, zarabiał bez przepychu, a jednakowoż straciłam do tego stopnia głowę, że wyszłam za niego, bo miłość jest ślepa. Ale jak już mówiłam, mój mąż był okulistą. Może y, dlatego małżeństwo z nim tak szybko przywróciło mi wzrok. Nie wiadomo dokładnie fakt, że już po miesiącu przejrzałam na oczy. Jerzy żył ponad stan małżeński. Doniósł mi o tym lojalnie mój osobisty narzeczony, nie ukrywając przy tym, że przyjaciółka mego męża jest wcale, wcale. Postanowiłam zareagować, choćby ze względu na narzeczonego. Rozmowa była tyleż krótka, co definitywna. Mąż odszedł nazajutrz, narzeczony w parę dni później. W podróży porozwodowej poznałam <laughs> Wojtka. To był mój ideał. Sama Męskość. Cała ona, krótko, widzicie państwo, przystrzyżone włosy, opadające w miękkich puklach na ramiona, wysokie obcasy, na szyi wisiory, na rękach bransolety. Nie pijący, nie palący, nie pracujący! Więc kiedy w parę tygodni później znalazł mi taką pracę, że mogłam utrzymać nas oboje, wyszłam za niego. <laughs> Nawet nie wiedział, kiedy mi się oświadczył, ale ja wiedziałam. A, na weselu naszym były tłumy, jak w piosence. Na trwałość naszego związku nikt nie liczył, jak w życiu. Nikt. Łącznie z moim mężem nie wiedział, że tym razem potraktowałam swój związek poważnie, bo ileż razy kombinowałam, można się rozwodzić. No, owszem, wiele razy, ale po co, skoro po każdym nieomalże rozwodzie ponownie wychodzimy za mąż, a coraz więcej małżeństw kończy się rozwodem, przychodzi kiedyś taki moment, że trzeba przerwać to błędne koło, a mnie wyjątkowo skołowali dwaj poprzedni mężowie. Trzeciego postanowiłam ja skołować. Postanowiłam więc, że będę tolerancyjna, bo to jest moim zdaniem jedyną gwarancją trwałości współczesnego małżeństwa. I tak na przykład, kiedy mój osobisty mąż pojechał y, y, z żoną y, mojego przyjaciela, ja wiedziałam, że postąpił źle. Pamiętałam jednakowoż, że małżeństwo jest na dobre i na złe. Kiedy więc wrócił, przywitałam go jak gdyby nigdy nic. Jeśli myślał, że zażądam rozwodu, przeliczył się. To była moja zemsta za poprzednie niepowodzenia. Innym razem wrócił nieoczekiwanie wcześnie o dzień z sanatorium. Wszedł tak cicho do pokoju, że omalże mnie nie przestraszył, ale zanim zdążyłam krzyknąć, to wybiegł z domu, trzaskając drzwiami. O co mu poszło? Zastanawiałam się. Może o to, że nie byłaś sama. Zasugerował mój chwilowy narzeczony, który był przypadkiem świadkiem całej sceny. Ja nie wierzyłam, a jednakowoż miał rację. W nocy mój mąż zadzwonił z pobliskiej restauracji i powiedział, że jeśli jeszcze raz zastanie u mnie obcego mężczyznę i to w dodatku w swoim szlafroku, to natychmiast przeprowadzi się do matki. No, nie możesz ode mnie wymagać, zauważyłam spokojnie, żeby każdy mężczyzna, którego zapraszam na kolację, przychodził z własnym szlafrokiem.
A do stołu przecież no, musi się w coś ubrać. A poza tym, no, jak możesz przypuszczać, że przyjmuje obcych mężczyzn ten pan? Jest to od dawna moim przyjacielem. Jestem z nim bardzo blisko. Bliżej niż z tobą. I mimo tych argumentów mąż na tydzień przeprowadził się do matki. Chociaż wiedział, że u nas akurat jutro zaczyna się malowanie. A jednakowoż wybaczyłam mu, bo kobieta, która chce utrzymać swoje małżeństwo, potrafi wszystko wybaczyć i sobie, i mężowi. I to jest właśnie vendetta a la kobietta!
Świat zrobił wielką woltę, świat głosi triumfalną rewoltę, rewoltę. A! Rewoltę seksualną. Zwolnione z anatemy, dziś prysznią się zwycięskie problemy, problemy damsko-męskie. I seks wstydliwie dotąd skryt odrzucił naraz wstyd. Na ekranie seks, wszystkie panie seks, nastolatki seks, stare dziadki seks, modny idol seks, patrzliwy dol seks. W miejsce głowy seks. Na ekranie seks, wszystkie panie seks, nastolatki seks, stare dziadki seks, modny idol seks, patrzliwy dol seks. W miejsce głowy seks. W miejsce głowy seks. Ma ex. W miejsce głowy seks.
Brawo!
Dziękuję.
Brawo, kelnereczko!
Mieć za męża poetę.
Mhm.
I to poetę awangardowego.
Aha.
To większe nieszczęście niż mieć za męża współczesnego malarza. Gdy malarz wystawi w salonie akt kobiecy z nogami jak pniaki i, i fioletowym brzuchem, to wszyscy, wszyscy pomyślą, że do owego arcydzieła pozowała mu modelka. Poeci. Poeci są istotami o słabej konstrukcji psychicznej. Kochają się zwykle w swoich żonach. I wszyscy, wszyscy się domyślą, że erotyki, które drukują i wydają w swoich książkach, opisują ich miłość małżeńską.
Mhm.
Wiosna, marzec, marcowe idy idą, ciągnąc się au, pasmem au, fiołkowym. Twoje piersi, by ich dotknąć czubkami mych warg. Kładę się u twych stóp, jak zdeptana miłością gąsienica. Nie no, no bez słów.
Kobiety lubią wychodzić za mąż.
Co proszę?
I nie można im się zupełnie dziwić. Mieć za męża kogoś, kto odprowadzi do domu i zapłaci za kawę, jest rzeczą przyjemną i praktyczną. A poza tym małżeństwo jest tak jak okręt. Trudno mężowi z niego uciec. Nawet gdy się najbardziej pogniewa i obrazi, zawsze musi wrócić do domu, gdzie ma rzeczy we wspólnej szafie.
Kobiety nie powinny zapominać, że mężczyzna przez swoją fizyczną i psychiczną naturę nie jest zupełnie do małżeństwa stworzony.
Oczywiście.
Wprost przeciwnie, że małżeństwo zadaje gwałt jego wielorzędnej naturze.
O!
Jako kawaler o, miewał on różne, dłuższe lub krótsze romanse, a czasem po kilka naraz, które kończyły się bez adwokata, porozumienia obu stron. A gdy się ożeni, każą mu nagle żyć ciągle w tych samych warunkach.
Tak.
Ciągle z jedną i tą samą, która jak każda kobieta mogła mu się po prostu fizycznie sprzykrzyć.
Mhm. O!
Gdy twej młodości kwiat już zwiądł, nim w kraj daleki pójdę stąd, o mój aniele, w rozstaniu smutnej chwili tej wysłuchać mojej prośby chciej, to tak niewiele. Nim pójdę cicho i bez skarg, scałować pozwól z twoich warg ten wdzięk dziewczęcy. Niech twoich ust niestarty ślad na ustach mych uniosę w świat. Nie pragnę więcej. Twą głowę pochyl na mą skroń i włosów <laughs> twych drażniąca woń niech mnie Po raz ostatni jeszcze niech usłyszę spazmatyczny śmiech rozkoszy twojej. Wysłuchaj zatem prośby mej, wszak trudno chyba żądać mniej, bardziej nieśmiało. Niech dawnych wzruszeń słodka noc odżyje choć na jedną noc, wszak to tak mało. Niech dawnych wzruszeń słodka moc odżyje choć na jedną noc. Jedni mówią męczeństwo, drudzy mówią przekleństwo i że trzeba to zmienić od zaraz, od zaraz. Trzeci mówią małżeństwo to w ogóle szaleństwo. Co za głąb coś takiego wynalazł, wynalazł. A ono trwa, ono trwa już od tylu wieków. Ono trwa, ono trwa na złość i na przekór. Tyle w nim każdego dnia łez i klęski, sceny strat. Ono trwa od tysięcy lat. To ruina dla seksu i hodowla kompleksów. Tylko patrzeć jak postęp je wyprze, je wyprze. Przestarzałe już formy wymagają reformy. Tylko patrzeć jak postęp je wyprze, je wyprze. A ono trwa, ono trwa już od tylu wieków. Ono trwa, ono trwa na złość i na przekór. Tyle w nim każdego dnia łez i klęski, sceny strat. Ono trwa od tysięcy lat.